Oczekujemy na wsparcie.
Powiedział, że ma snajperów rozstawionych, że mamy nie podchodzić do auta.
Na bocznym parkingu z tą medyczką. Ona po nim skacze.
10-2, wysyłam Bazylowi.
Ja pierdolę! No ja nie mogę brać udziału w tej interwencji, przepraszam.
Zapraszam.
Dlaczego ona na nim skacze?
Chuj wie.
Ona na kim skacze?
Kapela, gdzie ty poszedłeś? Nie robimy teraz pamięciówek, wracaj, tu potrzebujemy wsparcia.
103. Ze względów oczywistych ja przy scenach seksu być nie mogę. Osoby, które są bez bodycama, jazda.
Ta laska tu jęczy, kurwa.
Osoby bez bodycama mogą interweniować, ja nie mogę, przepraszam.
Pierdolę, ja ich wypuszczam stąd, niech jadą.
PTW ona dostała uniewinnienie z wyroku, bo podobno się nie zna z Ulanim. Teraz myślę, że się poznali dogłębie.
312, jakaś szmula, żebym później nie wpadł w jakieś bagno.